Siemka, tu ja, Natka. Chciałabym wam y, ogłosić konkurs Gifcood. Y, po pierwsze, y, co będzie, co będzie trzeba zrobić? Y, pewnie myślicie, że będzie trzeba zrobić zjeżdżalnię. Nie. Y, po pierwsze, trzeba zasubskrybować mój kanał, zasubskrybować y, mój film. Y, słuchajcie, y, no jeżeli chcecie, nie? No to możecie tam, nie wiem, wybudować też, to też oczywiście mm, będę oceniała. Mm, czy fajne, no to, to jest taka zjeżdżalnia. Trochę mi wyszła. Nie wiem, zasubskrybujecie, jeżeli się wam będzie podobało, nie? Ślisko. Żebym tylko nie spadła. <clears throat> Się przejedziemy i będzie. Przepraszam was za y, mój głos, ponieważ mam chrypę. To bardzo mocno jestem nawet chora. Mm, plum. Tutaj jest taki domuś mój, wybudowałam sobie, wiadomo. Możecie wybudować coś, oczywiście też będę oceniała to. Yy, w ogóle wszystko będę oceniała, nie? Czy coś zrobicie, czy nic nie zrobicie. No, naj, najbardziej będę ocen... Najbardziej będę, znaczy się oceniała <clears throat> yy, to, czy ktoś wybuduje, nie wiem, zjeżdżalnię, jakiś fajny domek, zameczek, byle co, tylko żeby był fajny. <clears throat> Tylko żeby potem nie było, o, wybrała takie dziadowski i w ogóle. Dobra, no to co? Co będzie trzeba zrobić? No, no to będziecie mieli, tak? Dobra. No to narka i powodzenia w budowaniu.